Malarstwo Balthusa, oryginalne i nie poddające się próbom klasyfikacji, należy do najbardziej fascynujących zjawisk w sztuce XX wieku. Malarz zachowuje w swojej twórczości realizm, choć pejzaże miejskie i wnętrza mają w sobie wiele surrealizmu. Sam Balthus nie lubił surrealistów i nie chciał być kojarzony z tym ruchem. Nie przyłączył się do żadnej grupy ani do żadnej szkoły. Częstym motywem w jego pracach są koty i młode dziewczęta. Tworzył zresztą także scenografie teatralne i ilustracje książkowe. Twórczość Balthusa uważana jest za bardzo zmysłową i dwuznaczną. On jednak podkreślał, że jest malarzem religijnym, a przybierające prowokacyjne pozy nimfetki z jego obrazów to po prostu anioły. Tworzył wokoło siebie aurę tajemniczości. Kiedy w 1968 roku przygotowywano jego wystawę w Tate Gallery w Londynie, zabiegał o to, aby nie podawano żadnych faktów biograficznych. A urodził się w Paryżu w 1908 roku w rodzinie artystycznej. Ojciec jego był malarzem i historykiem sztuki. Matka też była malarką, bardzo uzdolnioną akwarelistką. Sam Balthus był postacią niezwykle ciekawą. Znikał na lata, aby nagle pojawić się w Rzymie czy w Paryżu, gdzie brylował w towarzystwie, rozmawiając w wielu językach. Mimo polskiego pochodzenia nie znał języka polskiego. Pełnił różne funkcje w życiu, ale przede wszystkim uważał się za artystę skoncentrowanym na pracy twórczej. Twierdził, że jego obrazów nie da się interpretować, bo mają własną mowę, która nie jest do oddania w żadnym języku. Był jedynym malarzem w tym okresie, który nie usiłował malować jak Picasso. To musiało podobać się Pablowi Picasso na tyle, że nawet kupił obraz Balthusa. Postaciom, które przedstawiał w swoich obrazach, dziewczynkom w dwuznacznym omdleniu często towarzyszą koty. A Balthus bardzo kochał koty. Nawet był nazywany przez swoich przyjaciół królem kotów. Warto tutaj wspomnieć, że czas w życiu Balthusa miał duże znaczenie. Myślę, że wynika to z tego, że urodził się 29 lutego i swoje urodziny obchodził raz na 4 lata. Do końca życia pracował twórczo w swojej pracowni ulokowanej w Starej Wozowni, a zmarł w wieku 93 lat i to niemalże z papierosem w ustach. Dziwił się, jak inni podziwiani przez niego mistrzowie mogli malować bez nikotyny. Balthus poszukuje piękna i harmonii w swoich obrazach. Daje wyraz fascynacji życiem i młodością.
Spośród wielu obrazów intrygujących mnie zwrócił moją uwagę dzieło z 1933 roku Ulica. Obraz ten, będący w kolekcji Museum of Modern Art w Nowym Jorku, miałem okazję oglądać w oryginale na zorganizowanej w Rzymie wystawie Balthusa w 2016 roku w Willi Medici. Zwróćcie uwagę, że na tym obrazie nie ma żadnego kota, żadnego zwierzęcia spośród tych ulubionych przez malarza. Czy nie wydaje Wam się, że ciekawsza byłaby ta kompozycja, gdyby na tej ulicy nagle pojawiły się koty? Spróbujmy przeprowadzić taki zabieg i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania kolejnego filmu.